Maybe that's too much for you.
Jeżeli chcesz wystąpić w moim odcinku, wejdź na Discorda, następnie wbij na kanał podanie na odcinek. Tam napisz swoje imię, wiek, czy posiadasz mikrofon, a następnie nick w grze i tutaj, jak ten użytkownik ładnie napisał, w nawiasie nazwę gry. Hej, z tej strony Rost, a w dzisiejszym materiale wraz z widzami zagramy sobie w Berka. Zasady są takie, że wszyscy grają Bibi, dwie osoby, które nie miały Bibi, zagrają sobie Rosą, więc mają trochę trudniej. Zasady będą takie, iż ja pierwszy zaczynam ganiać, osobę, którą trafię, zaczyna potem ona ganiać. Oczywiście pierwszy atak odrzuca, więc będę miał czas na ucieczkę. Także zobaczmy, jak nam to pójdzie, gramy na solo, bijatyka pod skałą, także zaczynajmy. A jak coś nie zbieramy Power Cubesów, więc proszę mi tutaj nie rozwalać żadnych beczek, ja ganiam pierwszy, więc pierwsza osoba, która ode mnie oberwie, gania. Więc zobaczymy, kogo tutaj pierwszego złapię. Teraz gonię tutaj Dawida, ale będzie ciężko. Spróbuję Rosę sobie złapać, będzie chyba najłatwiej nią. I jak coś, osoby, które uciekają, nie mogą bić. Osoby, które uciekają, nie mogą bić. Jak ktoś oberwie, wtedy gania. Dobra. Dobra, i ogólnie... Dobra, ładnie, ładnie wam idzie tutaj. Janusz gania chyba. Nie, Rosa gania cały czas. Dobra, Dawid teraz. I walnął w Rosę, to Rosa znowu. Dobra, ja tam podbiegnę do was, żebym widział, co się dzieje. Dobra, i always... Kurde, oberwałem. Ogólnie ten pomysł naganianego z Bibi też jest od widza. Teraz wyświetla wam się tutaj na dole. Tym razem pomysł był napisany na Discordzie, ale też z niego skorzystałem. No i pierwsza gierka za nami, także lecimy kolejną. Dobra, lecimy z kolejną rundą. Tym razem jest małe urozmaicenie, a mianowicie to jest teraz ganiany, zabijany, ponieważ ja ganiam całą rundę i osobę, którą złapię jako pierwszą, zabijam, także good luck. Chyba że zginę, wtedy ona będzie ganianym. Takie coś robimy teraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, tutaj widziałem jedną osobę, a ona mnie nie widziała i... Ogólnie Dawid, możesz ze mną walczyć. Jak cię zabiję, no to... Jak ktoś mnie zabije, to wtedy on gania. Jak ktoś mnie zabije, wtedy on gania. Dobra. Always gania teraz. Także always ganiasz. Always ganiasz jak coś. Bo tam walczyłeś kogoś, ale ganiasz, póki kogoś nie zabijesz. Póki ktoś cię nie zabije. O, coś takiego. Ganiasz, póki ktoś cię nie zabije. Jak cię zabije, to wtedy on gania. Bo tak myślę, że jest ciekawiej, bardziej dynamiczna gierka. I teraz Colgrim gania. Teraz Colgrim ganiasz. Jak coś nie ma zbierania Power Cubesów, oczywiście można zbierać po kimś, jak kogoś zabijecie, ale z boksów nie ma zbierania. Żeby po prostu się nie fidować. Dobra, Colgrim tutaj w krzakach sobie wszystkich robi. Jak coś Colgrim, ty nie możesz awczyć, ani się kampić, po prostu masz szukać cały czas kogoś. Nie możesz stać w jednym miejscu, jako ganiany, żeby po prostu cały czas była akcja z twojej strony. Także Colgrim tutaj szuka innych, ale nikogo tutaj nie ma na środku, więc chyba będziesz musiał szukać bardziej na bokach. No tam na dole ci dużo osób biega. Także spróbuj ich złapać.
Ale jako Rosa to będziesz miał trochę ciężej, bo oni są szybsi. Ale zaraz strefa się zmniejszy, więc będzie ciekawie. Dobra, i tutaj ktoś w krzakach był, tam na dole są. Musisz ich jakoś złapać. To nie będzie takie łatwe. Pamiętajcie, jak coś możecie go zabić. Tylko oczywiście nie ma się teamowania, jedna osoba może z nim walczyć. Dobra, Elofrynę łapiesz. Dobra, Elofrynę łapiesz, zobaczymy, jak ci to pójdzie. Aj, odbił cię. Ale zaraz strefa się tutaj zmniejszy, więc nie będą mieli jak uciekać i będą musieli tam do ciebie przyjść. Więc koniec końców i tak tylko przedłużają to, co nieuniknione. I z Elofryną bijesz. Ale cię wyrzucił w strefę. Ale się trzymasz, ale się jeszcze trzymasz, widzę. On ci na pewno gdzieś uciekł daleko, żeby się uleczyć, bo miał loa. Więc polecam właśnie, no właśnie, właśnie. Coś nie rozwalamy boksów, nie rozwalamy boksów. Dobra, walczysz z Elofryną i pokonałeś go, także nadal ganiasz. Masz kolejną osobę. Jak coś, jak jesteście koło osoby ganiającej, czyli koło Grima, możecie go zabić. Dobra, Barty, Barty ganiasz, teraz ty zabiłeś go, to ganiasz. Dobra. Kto zabije Bartiego, ten gania jak coś. Chyba Barty wygrał. Tak jest, Barty wygrał, także gratuluję. No i my lecimy kolejną gierkę, myślę, że na tych samych zasadach, bo jest tak ciekawiej. Dobra, więc witam was na kolejnej mapie. Zasady są tak jak w ostatniej rundzie. Myślę, że były spoko, także ja pierwszy szukam, znaczy ganiam w sumie. No ale pierw muszę kogoś znaleźć, żeby kogoś zabić albo zginąć. Jeżeli zginę, to ta osoba będzie ganiała. Myślę, że wszystko jest jasne. Always, witam cię jako pierwszą osobę i chyba z tobą wygram. Jest, wygrałem z nim. Dobra, ja tutaj poczekam chwilę. Dawid, mogłeś do mnie podbiec i mnie zabić, wtedy byś ganiał. Ale widzę, że nie zrobiłeś tego. Dobrze. I dobrze. I teraz... O, umie... Jest! Ale farta miałem z tą banieczką. Dobra, ja będę miał w miarę łatwo, bo jestem Bibi, już dwie osoby zabiłem. Więc mam dwa Power Cubesa. Jak coś nie ma zbierania Power Cubesów z boxów. Dobra, i tutaj gonię Janusza. Janusza gonię.
I love you, Mr.
I widzę jeszcze Elofrynę, Elofryna.
Bat.
Dawaj, Elofryna. Pokaż, co umiesz. O! I bum! Elofryna załatwiony. I tutaj mamy... O, Barty, nawet nie widziałem ciebie tutaj. Ja tu ciebie nie widziałem. Dobra. O Jezu, mam low, ale dobra. Jolo. Nie będę się leczył specjalnie, żeby mieć jakieś... dać im jakieś szanse. O nie, o nie. Dobra, Janusz teraz Janusz gania. Janusz, teraz ty ganiasz, bo zabiłeś mnie. I teraz Patrykow gania. Dobra, Kolgrim gania. I zostały trzy osoby, dobra, to już prawie koniec jest. Jego raczej załatwisz. Dobra, 1 vs 1, Dawid vs Kolgrim. Powodzenia, Dawid. Masz w sumie tu trudno. I chyba i Kolgrim tym razem wygrał. Także my lecimy do kolejnej gierki. Dobra, klęska czy urodzaj teraz, tak? Pisaliście o tą mapę.
Lipnie umarłeś, ja na początku cię znalazłem. Na Rosę nie ma szans. Znaczy jest szans, ja wygrałem. Colgrim możesz gonić? Dobra, wygrałeś, możesz teraz gonić, jak chcesz pierwszy. Dobra, to teraz Colgrim goni na początek. Słyszycie? Colgrim pierwszy goni, jak coś. Także patrzcie, lewy górny róg, jak ktoś go zabije, to ta osoba gania. Dobra. Gotowość dajcie. Kalwajek. Kalwajek, dobra. Ty jeszcze nie dałeś. Dobra, wszyscy dali. Okej, a więc witam was na kolejnej mapie. Tym razem gania zwycięzca poprzedniej rundy, czyli Colgrim, który w sumie prosił o to, żeby ganiać, także trzeba uważać na niego. Ale przydałoby się wyczaić, gdzie on mniej więcej jest. Ja go na razie tutaj nie widzę. Colgrim zabił Kalwajek. Dobra, Kalwajka zabił. Czyli Colgrim nawet dobrze mu idzie teraz. Ale nie ma go tutaj w okolicy. Nie ma tutaj go koło mnie. Koło Alwaysa. I jest Colgrim! Oh no! Podszedł do mnie. Dobra, ja tutaj się tak nie będę uciekał. O nie, o nie, o nie, ult! Aj, zginąłem, 200 HP, 2000 HP zostawiłem mu. No blisko, blisko, ale załatwił mnie. Dobra, to teraz przynajmniej będziemy mogli oglądać osobę, która gania całą giereczkę. No i chyba będzie na Dawida polował. A Dawid chyba sobie tutaj zaczął awczyć, także miał łatwego fraga. Jak coś nie zbieramy Power Cubesów z boxów, Colgrim. Bo tam rozwaliłeś Power Cubesa jednego, czy wiecie, boxa. Dobra, i tutaj masz w krzakach jednego. O, Rosa na Rosę będzie. A jednak nie, a jednak nie, wycofał Colgrim. Dobra, Colgrim, ty ganiasz, musisz ich gonić. Nie stój tak w miejscu, tylko do nich biegnij. Dobra, i tutaj z boxów będzie bił typa. Dobra. Jednak Alwaysa będzie, czy jak to będzie w końcu? Colgrim widzę, że niezdecydowany i chyba na Patryko biegnie w takim razie. O i przy okazji typka znalazł, ale go odbił. Właśnie, Rosa ma ciężej o tyle, że Bibi szybko biegają tutaj. No ale niestety dwie osoby nie posiadały Bibi, więc grają tymi Rosami, chociaż mają lekką przewagę, jeżeli chodzi o HP. To zdecydowanie. I tutaj Janusza chyba będzie robił. I chyba go porobi. Chyba go porobi tutaj, bo Janusz nie ma już za bardzo gdzie uciekać. Chyba że zaraz mu tu banieczką walnie, ale nie trafił niestety. No i chyba po Januszu. No, po Januszu. I Colgrima Always dojechał. No i Always go zabił. Always się przyczaił i go załatwił. Także teraz Always gania, ma dwa Power Cubesy. Jest w sumie nie tak dużo, w sumie nie tak dużo. I załatwił kolejną osobę. Chyba to będzie jego gierka z tego co widzę. Chyba to będzie jego gierka, chociaż tutaj Patryko go bije i tam wszedł Elofryna. I jeszcze jeden wszedł. Jezu, co tu się dzieje? Ale on chyba ich załatwi. Zostało jeden na jednego. Jeden na jednego i Always wygrał, ale było blisko, żeby przegrał.
Także co? W tym filmie to było na tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli chcecie być w kolejnym odcinku, to zapraszam na Discorda, skąd właśnie wziąłem widzów do tego materiału. Widzowie, jeżeli chcecie tam kogoś pozdrowić, możecie teraz napisać na czacie. No a ja dziękuję jeszcze raz wszystkim za uwagę. Mówił do was oczywiście Rost. Trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo w kolejnych materiałach. Hej!
You got me down on the ground like I see double vision. Aisles of mirrors and mirrors and baby, nothing's clearer. You got me running around like there's so much to do. But maybe that's too much.
In my wake, swear I.